Wierzę, że świat na ciebie nie zaczeka. Każdego dnia widzę ludzi pędzących przez życie. Wszyscy w ruchu, ale nie wszyscy idą naprzód. Twój telefon miga czerwonymi wykresami i pilnymi powiadomieniami, ale jeśli czekasz, aż rynki się uspokoją, będziesz czekać wiecznie. Jeśli czekasz, aż ktoś inny podejmie decyzję, albo na pojawienie się idealnego momentu, przestań. Cuda nie mają zaplanowanych terminów, działanie tak. Kiedy decydujesz się działać, wszystko się zmienia. Otwierasz swój notatnik, plan, strategia, cel. Zaczyna to wydawać się możliwe, nawet proste. Nagle każdy krok ma znaczenie, zwłaszcza gdy masz odpowiedniego partnera u boku. Z grupą Macromics wiem, że każda decyzja ma sens. Wykreślam chaos, strach i niepewność ze swojego słownika, a zastępuję je pewnością. Ponieważ przyszłość należy do tych, którzy ją planują. Widzę to w spokojnych rozmowach, w spacerach po Łazienkach i w każdym spokojnym uśmiechu, który pochodzi z poczucia bycia przygotowanym. Podpisuję się, potwierdzam swoje decyzje i oddycham spokojnie, bo działałem. Miasto nigdy nie śpi, ale dziś ja śpię. Bo dziś dokonałem wyboru. A jutro? Jutro zaczyna się teraz. Nie czekaj, działaj.